Witam Państwa. Dzisiaj mamy 7 września, środa. Stoimy przed budynkiem Szkoły Podstawowej w Rogalinie, przed świeżo otwartą salą gimnastyczną wraz z pomieszczeniami towarzyszącymi. Tutaj 1 września odbyło się uroczyste otwarcie roku szkolnego dla gminy Mosina. Dlaczego tutaj stoję? Chciałbym w tym miejscu, tak jak w sali przy otwarciu roku szkolnego, to przekazałem Państwu dyrektorom i społeczności szkolnej. Chciałbym teraz publicznie zadeklarować, że będę czynił wszystko, aby dzieci normalnie chodziły do szkoły. Państwo pamiętają, jakiś miesiąc temu pojawiły się zapowiedzi, że będzie możliwość nauki zdalnej w związku z problemami z możliwym ogrzewaniem szkół. Szanowni Państwo, przeżyliśmy już naukę zdalną. To była generalnie tragedia dla naszych dzieci i w wątku nauczania, w wątku wiedzy. Tak, no dzieci generalnie nie posiadły tak tej wiedzy, jak gdyby normalnie uczyły się w szkole, po pierwsze. Po drugie, dzieci nie były z sobą. To jest bardzo ważne, żeby dzieci przebywały sobą, żeby się uspołeczniały, żeby nawiązywały relacje, które później w życiu dorosłym pomogą im funkcjonować i w życiu osobistym, jak również w życiu zawodowym. Ale jest też i trzecia sprawa. Wszyscy wiemy, że ceny energii, ceny opału, gazu są bardzo wysokie. Już teraz niektórzy z nas martwią się, czym będą opalali, czym będą ogrzewali dom zimą. I może być tak, że niektóre z naszych dzieci tutaj w szkole będą miały ciepło, przez to, że będą w szkole, będą przebywały w cieple. I to jest też bardzo ważny argument za tym, żeby była nauka normalnie w szkole. Jeżeli to będzie uzależnione tylko od środków finansowych, to znaczy jeżeli gaz będzie normalnie dochodził do szkoły, to będę czynił wszystko, żeby przesuwać środki ewentualnie w taki sposób, żeby szkoły miały zagwarantowane pieniądze na prąd i na gaz, tak żeby szkoły mogły normalnie funkcjonować. Nie po to wybudowaliśmy teraz ten budynek, budynek sali gimnastycznej przy szkole podstawowej w Rogalinie. Nie po to budujemy i za miesiąc oddamy rozbudowaną szkołę podstawową w Rogalinku. Nie po to przystępujemy do budowy sali gimnastycznej w Krosinku. Nie po to wybudowaliśmy szkołę, czy rozbudowaliśmy szkołę podstawową w Czapurach, w Krośnie. Modernizowaliśmy termo szkołę jedynkę i dwójkę. Nie po to, żeby dzieci przebywały w domu. Szkoła jest po to, żeby uczyć dzieci. Dzieci powinny do szkoły chodzić. Będę czynił wszystko, aby tak było. Dziękuję bardzo.